Sekund czas Michała Kwiatkowskiego jak dotąd. No i za chwileczkę, za moment, no i za minutę, ja myślę, że do minuty maksymalnie Michał Kwiatkowski będzie na mecie, chyba że warunki atmosferyczne zmieniły się na tej drugiej rundzie.
Drodzy Państwo, wracamy na trasę Krokowa Mistrzostwa Polski w kolarstwie szosowym. Dzisiaj jazda indywidualna na czas elita mężczyzn.
No Darek,
czterdzieści osiem minut,
czterdzieści osiem minut.
pamiętaj, że twój czas to
Na trasie jest już Michał
mój dwadzieścia
czterdzieści osiem minut i
Kwiatkowski.
i dwadzieścia.
dwadzieścia sekund.
No i zobaczymy, czy jego czasu będzie bliżej.
O, ho, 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 ale
Czy coś tam
Za
uciekają.
widać, drodzy kibice na górze?
chwileczkę najprawdopodobniej to właśnie Michał Kwiatkowski powinien dojechać
Nie ma jeszcze Michała Kwiatkowskiego, ale powinien być za momencik.
Tam jest szum, szum, czy słychać te szprychy, jak tam
pierwszy na linię mety. No i zobaczymy, jak to faktycznie będzie. Przypomnę, czas Michała
dwadzieścia.
pluskają jeszcze?
Kwiatkowskiego dwadzieścia cztery trzydzieści
O, już
Mój czas
cztery.
przed nami.
przeleciał.
O, ja nie wiem, czy,
Teraz Włodek.
Taki czas, drodzy Państwo, był na pierwszym międzyczasie, czyli po pierwszym okrążeniu dwadzieścia cztery trzydzieści cztery.
czy ten pan tutaj nie wygra, czy on nie będzie najlepszy. A jaka nagroda, bo pan już pyta.
Teraz no już na pewno będzie powyżej minut czterdziestu dziewięciu.
Nagroda uśmiech Włodka Reznera i uścisk. <laughs> Kochani, czterdzieści osiem czterdzieści, Michał Kwiatkowski na trasie.
Ponieważ jeszcze Michała nie ma. Nie ma Michała, a już czterdziesta dziewiąta minuta na mitu, na zegarze zaraz się y, pojawi.
dwadzieścia cztery trzydzieści cztery czas pierwszej rundy, a zatem druga runda raczej szybsza nie będzie, choć poczekajmy, jeszcze ostatnie sekundy. czterdzieści osiem pięćdziesiąt mija czas Włodka Reznera.
I jesteśmy ciekawi, jak to będzie z następnymi czasami.
No i teraz jeden z czasów kibica, czterdzieści dziewięć dziesięć.
Cały czas czekamy na Michała Kwiatkowskiego. On tu już pomału dojeżdża.
Zobaczymy, czy będzie równiutko tak jak na pierwszej rundzie.
Michał Kwiatkowski.
Jest czterdzieści dziewięć.
E, no, czyli ponad dwadzieścia pięć
Blisko, blisko.
Czy zejdzie poniżej pięćdziesięciu minut?
minut będzie jechał. dwadzieścia pięć minut tą drugą pętlę, tak jak zakładałem wcześniej.
To już jest pytanie kluczowe. Michał Kwiatkowski. Michał Kwiatkowski będzie finiszował za chwilę na Mistrzostwach Polski podczas jazdy indywidualnej na czas. Pierwszą rundę pokonał fenomenalnie, trzydzieści pięć sekund szybciej od drugiego zawodnika Marcina Białobłockiego i ponad minutę szybciej od trzeciego kolarza.
Słyszą Państwo cały czas speakera, który tutaj informuje o bieżących wiadomościach z trasy.
Tym kolarzem był Szymon Rekita. A potem jeszcze Maciej Bodnar. Kochani, czterdzieści dziewięć trzydzieści dwie sekundy.
Coraz więcej kibiców również na mecie. Wszyscy chcą zobaczyć, jak Michał Kwiatkowski przyjeżdża.
Czy widać już Michała Kwiatkowskiego tam na górze?
Pokazują kibice, że jest Michał Kwiatkowski. Michał Kwiatkowski dojeżdża na linię mety i co?
Czy widać już Kwiatka? Jest Kwiatek!
I jest! Michał Kwiatkowski na linii mety dwadzieścia pięć zero osiem.
czterdzieści dziewięć czterdzieści dwa, poniżej pięćdziesięciu minut.
Tyle mu zajęło przejechanie drugiej pętli. Łączny czas czterdzieści dziewięć czterdzieści dwa.
Coś nieprawdopodobnego.
czterdzieści dziewięć czterdzieści dwa, drodzy Państwo.
Michał Kwiatkowski w tym momencie jest wirtualnym nowym mistrzem Polski w jeździe indywidualnej na czas.
Przyjechał jako pierwszy, a wyjechał na trasę jako siódmy. Fenomenalnie to zrobił, fenomenalnie przyjechał trasę
No i prawdę mówiąc, trudno, trudno nie zgodzić się z tym, że ten wynik zostanie utrzymany, ale dajmy jeszcze szansę, bo chyba tylko Marcin Białobłocki mógł się do niego zbliżyć.
kolarskich Mistrzostw Polski w jeździe indywidualnej na czas. trzydzieści dziewięć kilometrów sześćset metrów zajęło mu czterdzieści dziewięć minut czterdzieści dwie sekundy.
Drugą rundę pojechał troszeczkę słabiej Michał od tej rundy pierwszej, tak więc czekamy do samego końca, Włodku.
Przeciętna prędkość czterdzieści siedem przecinek osiem kilometra na godzinę.
Ale nie mówmy, że słabiej pojechał.
No, tak jak już wspomniałem,
Pamiętajmy,
Słabiej do rundy pierwszej.
wolniejsza, wolniejsza, wolniejsza ta druga e, pętla od pierwszej.
tak, czasowo. Natomiast patrząc na to, co z tym wiatrem dzieje się na
dwadzieścia pięć zero osiem, drodzy
Wysiłkowo, przerwie jest
trasie, tak, tak.
Państwo, dwadzieścia pięć zero osiem.
następny zawodnik. Brawo!
Filip Matoszko, pięćdziesiąt pięć trzydzieści osiem.
Jest już również na mecie Filip Matoszko.
No i proszę, jak na kolarza niezrzeszonego, ma się czym pochwalić.
pięćdziesiąt pięć trzydzieści osiem, pięćdziesiąt pięć trzydzieści osiem.
pięć minut pięćdziesiąt pięć sekund straty do Kwiatka.
No a zatem dwie pętle przejechane na
Bardzo dobry czas.
I powie tam w rodzinie, i powie kolegom, słuchaj, ja straciłem tylko niecałe sześć minut do mistrza świata.
takim samym czasie. pięć pięćdziesiąt sześć straty do Michała Kwiatkowskiego, przeciętna prędkość czterdzieści dwa przecinek siedem. A zatem średnio całą trasę jechał o ponad pięć kilometrów na godzinę wolniej.
Mam potencjał, mam nogę, jeszcze mogę trochę powojować.
No, też tutaj przypomnę, że Filip Matoszko to kolarz niezrzeszony z żadnym klubem, więc Michał Kwiatkowski, który jeździ na co dzień w teamie Sky, no tutaj nie ma co oszukiwać nikogo, to przecież też każdy wie, że formę i dyspozycję ma wielokrotnie lepszą od Filipa Matoszko.
No a ponadto startowałem na Mistrzostwach Polski i tamtym rywalem moim był Michał Kwiatkowski i gdzieś tam w swoich rodzinnych kronikach zapiszą, że może będzie w pierwszej dziesiątce Mistrzostw Polski i powiedzą, to jest wynik.
No ale czterdzieści dziewięć czterdzieści dwa, no to przecież to jest fenomenalny czas.
A jeszcze jak tam Adam Siluta wszystko zanotował, no będzie ta dokładność, patrzę, bo to i kolejny fotoreporter Adaś Siluta, prezes zarządu Lang Team, cudotwórca, bo ta organizacja i Tour de Pologne, i te wszystkie światowe
Kolejny kolarz na mecie. O ile dobrze zauważyłem, Oskar Pluciński. Tylko
Chodźmy, chodźmy do słońca.
imprezy, brawo, brawo.
Nam Włodku pozwól, że skoro już, skoro już Adama Silutę wywołałeś do mikrofonu, Adam Siluta, prezes zarządu Lang Teamu, stajmy
Ja mówię dobre słowa i będę krzyczał.
chociaż teraz prezes zarządu Lang Teamu przy mikrofonie, może posłuchajmy, co ma do powiedzenia.
sobie przy kresce, panie prezesie. Gmina Krokowa to zupełnie nowe miejsce na mapie Mistrzostw Polski, ale nie nowe, jeśli chodzi o imprezy organizowane przez Lang Team.
To jest miejsce, do którego uwielbiamy przyjeżdżać. Mamy tutaj maratony rowerowe Lang Teamu, które wspólnie z Wieną Live organizujemy. A w tym roku postanowiliśmy zorganizować Mistrzostwa Polski. Myślę, że wszyscy będą bardzo zadowoleni, bo mamy piękne emocje, zawodnicy są zadowoleni, bo są tutaj piękne trasy, super nawierzchnia, którą wszyscy wychwalają, że tutaj macie bardzo dobre drogi. I myślę, że w następnych latach też będziemy przyjeżdżali, będziemy organizowali bardzo duże imprezy kolarskie.
Ja tylko szybko powiem, że Patryk
Nie...
No i tu, tu, trzeba, tu trzeba też powiedzieć o takim klimacie, który w Krokowej panuje właśnie między innymi dzięki władzom tej gminy.
Stoż dojechał na metę pięćdziesiąt trzy trzydzieści cztery, póki co drugi czas.
Tu, tu przede wszystkim są fantastyczni ludzie, nie tylko władze, ale też mieszkańcy są fantastyczni. Władze też rozumieją i czują te imprezy sportowe, które przyjeżdżają do nich, są zaangażowani. I myślę, że dużo łatwiej i lepiej się organizuje, jak mamy po drugiej stronie takich partnerów, którzy też czują się współorganizatorami.
A tu cały czas emocje rosną. Adam Siluta do nas cieszy, proszę.
O, teraz patrzę, odwracamy trochę głowę, tak, Szymon Rekita pojechał świetnie, dwie minuty
Szymon Rekita!
Na mecie również Szymon Rekita z czasem pięćdziesiąt dwa trzynaście.
trzydzieści sekund straty do Michała Kwiatkowskiego. No ten młodziak przebija się do europejskiej czołówki.
Dwie i pół minuty stracił do Michała Kwiatkowskiego, a przeciętna prędkość czterdzieści pięć pięćdziesiąt kilometra na godzinę, również nie najgorsza.
Dobrze pojechał też Patryk Stosz, on po górach jest znakomity.
Strata trzy minuty pięćdziesiąt dwie sekundy do Michała Kwiatkowskiego. Myślałem, że Adaś Stachowiak pojedzie trochę szybciej, że szybciej pojedzie Andrzej Bartkiewicz, bo to mistrz Polski na torze, no ale z, w rywalizacji z Michałem Kwiatkowskim pięć minut trzydzieści sekund, no to tutaj trzeba mówić o kolarskiej przepaści.
Jeśli chodzi o czas Adama Stachowiaka, który przyjechał również z Szymonem Rekitą, pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć, pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć. Czas Stachowiaka cztery minuty pięćdziesiąt cztery straty do Michała Kwiatkowskiego. Tutaj przeciętna czterdzieści trzy pięćdziesiąt jeden.
Michał Kwiatkowski czterdzieści dziewięć minut czterdzieści dwie sekundy, może zaokrąglą te setne i będzie czterdzieści dziewięć minut i czterdzieści trzy sekundy.
A zatem, drodzy Państwo, na mecie już, na mecie już siedmiu kolarzy. Na czele oczywiście Michał Kwiatkowski z czasem czterdzieści dziewięć czterdzieści dwa.
Rekita na drugim miejscu, Stosz na miejscu trzecim, Stachowiak na miejscu czwartym, a my czekamy na tych pozostałych muszkieterów, na Marcina Białobłockiego, na Maćka Bodnara, a Maciek zawsze drugą połowę trasy, a od półmetka zawsze przyspiesza, jak go tylko pamiętam, a pamiętam też jego czwarte miejsce na Mistrzostwach Świata w roku ubiegłym w Katarze.
Zobaczymy, jak pojadą Michał Białobłocki, Maciej Bodnar, chociaż nie zanosi się na to, aby zagrozili naszemu mistrzowi świata z Ponferrady, ale oczywiście to było w wyścigu ze startu wspólnego. Czekamy na kolejne przyjazdy kolarzy. No i czekamy, czekamy tak dalej na tych następnych kolarzy, szczególnie na Marcina Białobłockiego, na Macieja Bodnara. Chociaż no ich straty były chyba zbyt duże do Michała Kwiatkowskiego, a druga pętla przejechana w czasie dwadzieścia pięć zero osiem to i tak lepszy rezultat od tych rezultatów Białobłockiego, Bodnara czy chociażby Gradka z pierwszej serii, więc nie chcę tutaj myśleć, co się może wydarzyć, ale jednak Michał Kwiatkowski moim zdaniem mistrzem Polski w jeździe indywidualnej na czas elicie mężczyzn zostanie.
Fantastycznie jechał, rozżalony był, bo nie miał najlepszego roweru i tylko przez te błędy technologiczne, jak mówił, trochę takie zaniedbania technologiczne, przegrał ten brązowy medal na Mistrzostwach Świata. Kolejny zawodnik, ale to już jest różnica, to są przepaść, to już jest takie amatorskie jazda w tym peletonie i w walce z tymi najlepszymi na świecie.
Zawodnik kolejny dojechał na metę. Tak szybko nam przejechał, że niestety nie dostrzegłem, kto to dojechał.
No bo Polacy, mili Państwo, to jest przecież szok w światowym peletonie.
Zaraz, zaraz powinienem to dostrzec na naszej tablicy. W końcu ona jest, ale...
Ten Michał Kwiatkowski, ten Rafał Majka, te nasze kochane, wspaniałe dziewczyny, ta Kasia Niewiadoma, ta Kasia Pawłowska, Eugenia Bujak, te dziewczyny, które wygrywają, pokazują, że Polki i Polacy mają szczególne predyspozycje do ścigania się na najwyższym światowym poziomie.
Ale no... Coś, coś, coś tutaj aparatura się chyba zacięła, bo nie, nie, nie wskoczył nam dobrze ten rezultat. No to tak jak już wspomniałem, ośmiu zawodników przejechało dystans całej trasy dzisiejszej czasówki. Czekamy na jeszcze sześciu, wśród nich Maciej Bodnar, Marcin Białobłocki, Kamil Gradek.
A tamten pan, który przechodzi, zamyślił się, Przemysław Bednarek, to Sobótka, to też genialny przecież organizator.
No i pomiędzy nimi na pewno się rozstrzygnie walka o podium, o medale dzisiejszego, dzisiejszego etapu, dzisiejszych mistrzostw.
O, teraz mieliśmy dobry czas.
Kamil Gradek,
Kamil Gradek, brawo Kamil, ho, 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 drugi czas rozbujał się na tym drugim okrążeniu, docisnął mocno na pedały i teraz mamy drugi rezultat.
No i zobaczymy, drodzy Państwo, z jakim czasem Kamil Gradek. Jak widzą Państwo, pewnie tablica prześwietliła się na drugą stronę, więc ciężko zobaczyć czas, ale ja już dostaję wiadomość, że to jest pięćdziesiąt jeden dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt jeden dwadzieścia dziewięć Kamila Gradka, jeden czterdzieści siedem straty do Michała Kwiatkowskiego.
Kamil Gradek, najaktywniejszy kolarz Tour de Pologne, pamiętamy te wyczyny.
No to sporo, sporo.
Kamil Gradek, minuta i czterdzieści sześć sekund różnicy, a więc
Po pierwszym okrążeniu była to minuta i dwadzieścia jeden, po drugim okrążeniu minuta czterdzieści siedem. Sporo, sporo, drodzy Państwo. Średnia prędkość czterdzieści sześć piętnaście Kamila Gradka, więc Kamila Gradka z walki o złoto już skreśliliśmy.
popatrzmy jeszcze raz na tablicę, kto tam nam pozostał na trasie.
No ale z walki o brąz, no
Tu wyskakują te cyferki przy nazwisku Mateusza Taciaka.
zobaczymy, zobaczymy. Mateusz Taciak również na mecie, pięćdziesiąt dwa dziewiętnaście.
Ci kolarze startowali w odstępach dwuminutowych, czołówka, taki jest regulamin, takie są zasady, a więc jeszcze Mateusz Taciak, Karol Domagalski, Marcin Białobłocki i Maciej Bodnar, a na prowadzeniu wciąż to wielkie kolarskie, polskie, światowe nazwisko Michał Kwiatkowski przed Kamilem Gradkiem, przed tym młodziakiem Szymonem Rekitą i Patrykiem Stoszem, a my czekamy na tego, który jest multimedalistą Mistrzostw Polski w jeździe na czas.
pięćdziesiąt dwa dziewiętnaście Mateusz Taciak, licząc, że przed nim będzie jeszcze Białobłocki, Bodnar i Karol Domagalski będą przed nim, to Mateusz Taciak na siódmym miejscu powinien z czasem pięćdziesiąt dwa dziewiętnaście zakończyć rywalizację. dwa trzydzieści siedem straty do Michała Kwiatkowskiego. sześć sekund zbrakło mu tylko do Szymona Rekity. sześć sekund. No ale zobaczymy jeszcze, tak jak już wspomniałem, Marcin Białobłocki, Maciej Bodnar na trasie, tylko oni mogą, no, jak to nie brzmi, zagrozić Michałowi Kwiatkowskiemu, chociaż czas poniżej pięćdziesięciu minut raczej jest już nie do przebicia.
Zawsze potrafi się porządnie, solidnie przygotować i ma talent w nogach. Mówię o Mateuszu Taciaku. No i Karol Domagalski to tej słynnej szkoły, z tego Krakusa, o tym Zbyszka Klęka, a tam właśnie narodził się i Rafał Majka, i, i, i Tomek Marczyński, i Kasia Niewiadoma, i kłaniamy się zawsze nisko i mówimy: panie Klęk, pan to robi niesamowicie, pan jest wielki, pan jest wspaniały, a on skromnie pokiwa tylko główką, zaprosi na jakąś góralską herbatę, pogadamy sobie o, o kolarstwie, raz ponarzekamy, raz będziemy w euforii, bo przyszła kolejna dobra wiadomość o Rafale Majce czy o Kasi Niewiadomej i wtedy ten Zbyszek Klęk jest w euforii.
Prędkość, jak już wspomniałem, przeciętna Kwiato czterdzieści siedem osiemdziesiąt, to też świetny rezultat. No i chyba do tych sukcesów, do wygranego Strade Bianche, do wygranego Milano Sanremo, chyba dopiszemy również wygraną w wyścigu jazdy indywidualnej na czas Mistrzostw Polski. No ale jeszcze poczekajmy na przejazd wszystkich zawodników, zobaczymy czasy Marcina Białobłockiego, Macieja Bodnara, to wtedy będziemy mogli mówić o końcowej kolejności. Póki co czterdzieści dziewięć czterdzieści dwa Michał Kwiatkowski, pięćdziesiąt jeden dwadzieścia dziewięć Kamil Gradek. Oczywiście jeszcze raz przypomnę o niedzielnych zmaganiach.
Uwaga, hop!
Chociaż teraz jeszcze szybko powiem...
Jest Mateusz, jest teraz Rekita, Taciak, Stosz, jest kolejny zawodnik. No patrzę, czy tu się coś pozmieniało, tu się nic nie zmienia, nic się nie zmienia, a więc w dalszym ciągu ten, który lideruje, który na wyciągnięcie
Marcin Białobłocki. Tak, tak, dostaję wiadomość.
Dostaję wiadomość, że dobrze, dobrze jedzie, dobrze jedzie Marcin Białobłocki.
Ręki ma tytuł mistrza Polski, nazywa się Michał Kwiatkowski.
trzydzieści osiem sekund straty na pierwszej rundzie miał Marcin Białobłocki, to był drugi czas po Michale Kwiatkowskim.
No i teraz speaker również potwierdza, że trzydzieści osiem sekund miał straty.
No i zobaczmy teraz na czas Marcina Białobłockiego, bo to już jest czterdzieści dziewięć minut, czterdziestu dwóch sekund brakuje do Michała Kwiatkowskiego.
E, Marcin Białobłocki do Michała Kwiatkowskiego. Ależ tutaj wszyscy nerwowo czekają na ten przyjazd tych dwóch kolarzy.
I to jest na ten moment chyba jedyny zawodnik, który może Michałowi w jakikolwiek sposób zagrozić, ale tu Kamil Gradek rzeczywiście bardzo podciągnął drugą rundę i ten dystans zmniejszył do Michała Kwiatkowskiego.
Marcin Białobłocki, Maciej Bodnar. Za chwileczkę powinni to jechać na linię mety tutaj w Krokowej.
A zatem na razie Kamil Gradek srebrnym medalistą, Michał Kwiatkowski złoty medalista i ci, którzy się liczą, to Marcin Białobłocki i Maciej Bodnar.
Tutaj wszystko się rozstrzygnie na tej kresce, na tej linii mety. Kto wie, czy sekundy nie będą decydować o kolejności.
To była informacja z trasy przed chwilą od jednego z kierowców, że bardzo mocno jedzie Maciej Bodnar, ale czy na tyle mocno, żeby znaleźć się na podium? No i uwaga, Marcin Białobłocki zrównuje się z Michałem Kwiatkowskim, a zatem Włodku już teraz nie ma co dzielić skóry na niedźwiedziu.
No i już patrząc na tablicę wyników widzimy, że Marcin Białobłocki już ma gorszy czas od Michała Kwiatkowskiego.
Eee, Maciej Bodnar miał ponad minutę straty na pierwszej rundzie, tak więc to jest nie do nadrobienia w tych warunkach pogodowych i na takim dystansie.
Więc już raczej tutaj się nic nie zmieni. Jeszcze jedna przerwa i finisze przed nami.
Myślę, że możemy odtrąbić, choć jeszcze poczekajmy, dobra?